Dzień dobry. Widać, że ostatnie wydarzenia na jednym z uniwersytetów w stanie Utah pokazują, że lewica, co zresztą widać, słabnie i dodatkowo poza tym, że słabnie, jeśli chodzi o popularność wśród narodowych nastrojów, pośród innych narodów, to pośród lewicowych partii zwycięża grupa radykałów. A wiadomo, że do radykalnych postulatów niezbyt wielu ludzi się przyczepi koniec końców. Dlatego słabnąca lewica wraca do swoich korzeni, a tymi korzeniami, jak pamiętamy, także pośród sufrażystek, które były odnogą lewicy, tymi korzeniami jest terroryzm. Terroryzm, zabójstwa, szantaż, przemoc. Musimy się spiąć, być gotowi do walki i jeszcze bardziej naciskać na lewicę, żeby zwyczajnie pozbyć się jej z politycznego spektrum i z powrotem sprowadzić do rynsztoku politycznego, gdzie jest jej miejsce. Inaczej się nie da.